Czego będziemy dzisiaj potrzebować do przygotowania obiadu? Masełko, jajeczko, trzysta gram mielonej łopatki wieprzowej, sto mililitrów śmietany trzydziestki, sto gram ryżu i warzywka.
Tak. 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 Tak.
Jakie warzywka? Bataty?
To zielek.
A, no dobra, to jest serek, okej. No to będziemy w takim razie potrzebować bataty, paprykę, pora, marcheweczkę oraz świeże szparagi. Dobra, Szymon, to co? Myjemy warzywka?
Tak!
Dobra, to w takim razie teraz bierzemy swój koszyczek dobroci i lecimy umyć warzywka.
Mamy nawika.
Dobra. I pietruszkę jeszcze trzeba umyć.
Teraz oka.
Już. Koniec.
Koniec.
Teraz lecimy z krojeniem batata. Szymonie, powiedz Państwu, czemu wybieramy bataciki, nie ziemniaczki. Ma trochę inny kolor, lepszy dla dzieci, ładniej wygląda, lepiej smakuje, słodki w smaku. Bardzo fajnie zachowują się podczas gotowania, pieczenia. No i dzieciaki bardziej je lubią. Tak. Szymi, chodź z tatą, teraz pokroimy szybciutko szparaczki.
Tak. Siema.
Szymon? Dobra, to chodź pomożesz tacie, tata ci też tutaj pomoże. Trzeba nóżki odkroić, tak? Szparagom.
Tak.
Dawaj, ruszamy szybko do domu, pach. Super, tata odłoży nożyk, wyrzucimy szybko nóżki od szparagów.
Flagów.
Tak, myk, wracamy. Podobają ci się szparagi? Będziesz jadł takie szparagi, czy nie?
Tak.
To chodź jeszcze oczyścimy łuski ze szparagów. Wyskubiemy szparagi na surowo. Łuski trzeba czyścić, bo jak wiadomo, albo i nie wiadomo, łuski potrafią przykleić się do brzuszka. No, dawaj, obieramy szparaga. Pyk i zbieramy, pyk i zbieramy.
Pik wyleci.
A jak też wiadomo, już niedługo, czyli mniej więcej od końca marca, początku kwietnia, zaczyna się okres na nasze krajowe, regionalne szparagi. W międzyczasie wstawiamy sobie mały garneczek z wodą. O.
Syn tam się za... Magdy Gessler. To już chyba starczy, co? Zbieramy te batatki do miseczki. Ciach, ciach, ciach. Szparaczki sobie odkładamy. Dobra. Teraz bierzemy tareczkę, naszą marcheweczkę i pietruchę i jedziemy sobie na grubym oczku.
Lecimy dwa.
No, szybciutko, zasuwasz.
Teraz tutaj.
A to Szymon teraz sam robi. Mocno, mocno, super ci idzie, super. Wstawiona w międzyczasie woda na ryż. Już zaczęła się gotować. Delikatnie solimy. Dosłownie troszeczkę. Wsypujemy sobie nasz ryżyk.
Tam. Nie trochę.
Proszę. Dawaj, uwaga, transportujemy się. O, trochę chyba si, co? Super. Trzymaj się teraz swojego powozu. Tata teraz szybko zetrze pietruchę, dobra? Pietruchę też damy do pulpecików. A przy okazji, trąc warzywa do pulpetów, możecie przemycić swoim pociechom warzywa, których nie lubią.
Trzeba bardziej, tata.
Teraz bierzemy się za mieszanie mięsa.
Tak, miesza.
Tak, do miseczki wsypujemy sobie mieloną łopatkę. Dobra, odkładamy miseczkę. Wrzucamy teraz jajeczko. Będziesz tłukł jajeczko?
Tak.
Proszę. Pik. I szybciutko do miseczki. Ciach. Super. Dawaj skorupki, tacie. Troszeczkę soli, synu. Proszę cię bardzo. Super, jeszcze jedną. No, mocno. No i jeszcze trochę. O, chyba trochę. O!
To mieszać.
Teraz pieprzyk.
Tak, trzymam ci pa.
Szymon sypie. Dawaj, tata pomoże trochę.
No, trzymam ci pa.
Szymon sam. Tak, może, że myję.
No, trzymam.
Szymi, pomieszasz teraz jeszcze mięsko rączkami, a tata dokroi paprykę, o której zapomniał. Kroimy paprykę w cienkie plastereczki. Wcześniej umytą oczywiście. Pokrojoną papryczkę siekamy sobie w trochę mniejsze kawałki.
Tata.
Super. Tak siekniętą szybko kosteczkę dorzucamy sobie do całej masy i wyrabiamy. Tak? Wyrabiamy mięsko szybko.
Teraz właśnie sprawdziliśmy, że nasz ryżyk jest już generalnie gotowy, więc w czasie jak młody jeszcze wyrabia mięsko, łapiemy się za durszlak i odlewamy nasz ryżyk. Ryżyk przelewamy zimną wodą. Dobra, teraz dodajemy ryżyk. No i mieszamy szybko. Mieszu, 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 mieszu i wymieszaj z mięskiem. I do środka, i jeszcze raz, i do środka, i jeszcze z tej strony. I... No i mieszamy mocno.
Roba tata.
Już dawaj, dawaj, dawaj to mięso.
Dawaj to mięcho tam do miski.
Kiedy woda już nam się gotuje, bierzemy łyżkę. Do patelni, gdzie będziemy gotować szparagi, sypiemy pół łyżki soli. Do następnego garnka, gdzie będziemy gotować bulion warzywny do gotowania pulpetów, sypiemy również pół łyżki soli. I mamy tutaj trzecią wodę, pół łyżki soli. Następnie sięgamy po cukier, pół łyżki cukru i do wody, gdzie będziemy gotować bataty, dajemy pół łyżki cukru. Zamieszamy sobie i teraz lecimy. Do wody z cukrem i solą dajemy bataty. Do patelni dajemy szparagi, ciach, z których jak wiadomo obcięliśmy wcześniej nóżki. Bierzemy sobie teraz masełeczko. Około trzydzieści gram masła dajemy do szparagów. Masło nada szparagom bardzo fajny maślany posmaczek. Troszeczkę masełka dajemy również do batatów. Nada ono maślany smak. I zostaje nam trzeci garnek z wodą, tylko osoloną, gdzie dajemy resztkę warzyw. Pach, wrzucamy resztę papryczki. Wrzucamy również i w bulionie, który przygotowaliśmy wcześniej z pozostałości warzyw, będziemy gotować nasze pulpety. Od zagotowania wody czekamy trzy minutki, bo tyle potrzebne jest nam, żeby ładnie zblanszować szparagi. Bierzemy miseczkę, do której wlewamy zimną wodę, żeby zahartować wcześniej ugotowane szparagi. Jak widzicie, bulion ładnie nam się już gotuje, więc delikatnie go przykręcamy. Chodzi nam tylko o to, żeby wydobyć smak z warzyw. Minęły trzy minutki, wyciągamy nasze szparagi do zimnej wody. Bulionik z warzyw dalej się gotuje, a w międzyczasie, korzystając z trzech minut wolnego, możemy wyrobić sobie pulpety. Do wyrabiania pulpetów polecam przygotować sobie miseczkę z wodą. Będziemy maczać w niej ręce, żeby mięso nie kleiło się do nich.
Po około dziesięciu minutach nasze bataty są już ugotowane, więc przyszła pora, żeby je odlać. Minęło następne dziesięć minut. Po tym czasie do naszych pulpetów dolewamy sto mililitrów śmietanki, trzydziestki. A teraz bierzemy się za posiekanie szczypiorku, który został nam tak naprawdę do dorzucenia. W tej chwili, kiedy nasze bataty są już ugotowane, a pulpety potrzebują jeszcze dosłownie czterech minut, wstawiamy sobie patelnię, na którą wrzucamy resztę masła. Rozprowadzamy masło równomiernie po patelni i rzucamy na masełko. Smażenie szparagów zajmie nam dosłownie dwie trzy minutki. Obtaczamy je ładnie w maśle. Wszystko mamy gotowe, więc przechodzimy do meritum. Układamy talerzyk. Zaczynamy od zieleniny. Trzy szparaczki w jedną stronę, trzy szparaczki w drugą stronę. Zaczynamy sobie u podstawy. Batacik z drugiej strony. Dorzucimy jeszcze jeden, albo w sumie to i dwa. Pulpecik z jednej, pulpecik z drugiej. Trochę dookoła, starą szkołą. I tak naprawdę, moi kochani, to co najlepsze. Teraz nadeszła chwila, żeby każde z Was złapało swoją pociechę za rękę, zaciągnęło ją do kuchni i tam razem przygotowali taki oto sztosik. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Żegnamy się, piona!